Kolejny człowiek, który wydaje się być pół człowiekiem, pół robotem, takim robocopem, Manuel Neuer. Został rekordzistą, to jego osiemnaste spotkanie na Euro.
Robotop.
Kogo wyprzedził z bramkarzy? Proste dosyć.
Bu.
G G.
Tak, Gianluigiego Buffona.
Ja bu, ty G. Budzi.
siedemnaście, bardzo ładnie się dopełniacie. Ja znowu trzy godziny szukałem, a wy to <laughs> cyk i gotowe.
Nie, naprawdę, nie, dlatego uważam, że nie jest aż takie trudne przygotować się jako prowadzący. <laughs>
<laughs> Zamienimy się miejscami, dobrze, rozumiem. E,
Nie.
Radek walczy tutaj naprawdę.
Lekko.
panowie, na pożegnanie grupy A chciałem, żebyście zobaczyli, jak świętowali Niemcy, bo to jest taki, kibice niemieccy, to jest taki trochę nowy wymiar e, świętowania. Zobaczcie, proszę. Radek,
Grają sambę i świętują
Wiesz co, powiem ci
panowie,
sambą.
szczerze, że rytmika, ułożenie, ustawienie i to jak na początku była lekka cisza i nagle weszli, to tak jak na czasie teraz. Dobre wejście to było, fajne, fajne.
gdybyście panowie
A mógłbyś jeszcze tak troszkę dłużej potańczyć, żebyśmy coś na socjale mieli?
mieli porwać sześćdziesiąt tysięcy ludzi na Stadionie Narodowym jakimś instrumentem, co byście wybrali? Radosław Majewski.
Wuwuzela.
O, fajne pytanie. Powiem ci, że jeszcze z takich nieoczywistych, z tej grupy nieoczywistych. E, gitarę elektryczną taką.
Gitara. A coś tam brzdękasz?
No, podłączą, podłączą, nie, ja tylko słucham. Miałem grać w tym filmie, którym, o którym opowiadałem, gitarzystę, no ale jednak, ale jak zacząłem, to mówiłem, ty graj jednak listonosza, wiesz.
Ale jak zacząłeś, to powiedzieli, że to nie ma sensu.
<laughs>
Panowie, ja bym wolał, żeby jednak te trybuny porywała nasza piękna gra, ale chyba od tego jesteśmy dalej niż od jakiegoś instrumentu.